Zadanie numer 25, akumulator. Dam wam teraz chwilę na zapoznanie się z treścią. Mam nadzieję, że jest dosyć wyraźnie. Dobrze, więc w pierwszym zadaniu mamy obliczyć ładunek elektryczny, jaki przepłynie w obwodzie podczas ładowania całkowicie naładowanego akumulatora. Wychodzimy ze wzoru natężenie. Natężenie równa się zmianie ładunków w danym czasie. Przekształcamy ten wzór i wyciągamy z niego, wyprowadzamy z niego wzór na ładunek, który równa się natężeniu razy czas. Postawiamy wartości liczbowe i wynik wychodzi 252 tysiące kulombów. Nie, przepraszam, 25 200 kulombów. Podpunkt drugi. Musimy obliczyć czas rozładowania zasilacza awaryjnego, czas pracy. I w tym podpunkcie korzystamy z dwóch wzorów. Pierwszy to jest wzór na moc. Moc równa się napięcie razy natężenie. Z tego wzoru wyprowadzamy natężenie. Drugi wzór, jakiego korzystamy, to wzór z poprzedniego zadania, czyli natężenie równa się ładunek w czasie. Wyprowadzamy z tego wzór na czas, równa się ładunek przez natężenie. Postawiamy natężenie z wzoru na moc. Przekształcamy wzór, postawiamy wartości liczbowe i wychodzi nam wynik 1680 sekund. W podpunkcie trzecim mamy taki oto obwodzik. Tutaj mamy akumulator, woltomierz, amperomierz i opornik. I w tabeli przedstawione są różne pomiary natężenia i napięcia. Musimy sporządzić wykres. Zaznaczamy oczywiście punkty pomiarowe. Ważne jest, żeby zaznaczyć niepewności. I kiedy już mamy te punkty zaznaczone, to widzimy, że one się mniej więcej znajdują na linii, więc prowadzimy przez nie linię prostą. Ważne jest, żeby ta linia przeszła przez wszystkie niepewności pomiarowe. Nie musi przechodzić dokładnie przez punkt, który został wyznaczony z danych z tabelki, ale musi przejść przez niepewności pomiarowe. No i wychodzi nam taki oto wykres zależności napięcia od natężenia. W podpunkcie czwartym najpierw musimy wyznaczyć wartość siły elektromotorycznej. Patrzymy na wykresik. Widzimy, że kiedy natężenie jest równe 0, to napięcie jest równe 15 i to jest właśnie 15 V i to jest się równa właśnie tej sile elektromotorycznej. W podpunkcie B z kolei musimy obliczyć opór wewnętrzny akumulatora. Podchodzimy do tego ze wzoru, że natężenie to jest siła elektromotoryczna, odjąć napięcie, które jest pokazywane na tamtym wykresie przez opór wewnętrzny akumulatora. No a Ta różnica jest równa sile elektromotorycznej wtedy, kiedy napięcie jest równe 0, a wtedy natężenie jest równe 30 A. No, wyprowadzamy z tego wzoru opór wewnętrzny równa się siła elektromotoryczna przez natężenie. 15 V przez 30 A daje nam pół ohma.